Aby uporządkować wymiary w rysunku, możesz skorzystać z narzędzia przestrzeń wymiaru, które znajduje się na panelu wymiary w zakładce Opisz. Aby to zrobić, najpierw zadbaj o to, aby wymiar, który ma być nieruchomy, był we właściwym miejscu, czyli na przykład ustaw go w dokładnej odległości od jakiegoś śledzonego punktu. Ja wybiorę ten punkcik tutaj i podam w dół wartość dziesięć, Enter. Następnie upewnij się, że kolejność wymiarów, które chcesz, aby występowało je, występowało jeden po drugim, jest prawidłowa. Ja muszę tutaj zamienić ten wymiar, ustawić go troszkę wcześniej. I teraz możemy przejść do porządkowania wymiarów automatycznego, porządkowania za pomocą przestrzeń wymiaru. Wybieram to narzędzie, wskazuję, który wymiar jest wymiarem nieruchomym, w tym przypadku to jest ten pierwszy od obiektu wymiarowanego. Na pytanie wybierz obiekty do obszaru zaznaczam wszystkie pozostałe. Jeżeli wybiorę jeszcze raz pierwszy wymiar, nic złego się nie wydarzy. Jeżeli tą ramką przetnę geometrię, też nic złego się nie wydarzy. Ważne, by wybrać dokładnie te wymiary, które chcemy porządkować, czyli rozmieszczać równo co pewien dystans od tego pierwszego bazowego. Po zaznaczeniu wszystkich Enterem przechodzimy dalej i na pytanie podaj wartość odpowiemy sobie na przykład wartość sześć, Enter. Program ładnie rozmieścił te wymiary. To samo narzędzie możesz zastosować, jeżeli chcesz uporządkować wymiary, które powinny być w jednej linii, czyli na przykład wymiary szeregowe. W tym celu również zadbaj o to, aby wymiar był we właściwej odległości, jeden z nich. Następnie wybierz przestrzeń wymiaru, wskaż ten wymiar bazowy i wskaż wszystkie inne wymiary, które mają być porządkowane. Nie przejmuj się tym, że wybierasz geometrię. Enter, przechodzimy dalej, a na pytanie podaj wartość odpowiadamy po prostu zero. Enter, zatwierdzę.